Hej, to jest kanał Rozwód Po Polsku, a ja jestem Agnieszka Sikorska. Ponieważ zawsze zapominam się przedstawić, no to pomyślałam, że znajdę dla siebie alternatywę i nagram po prostu początek, który będę zawsze wrzucać na początek. Ponieważ jestem zwolennikiem dobrowolności, ciężko jest mi prosić o subskrypcję, dlatego zrobię to raz. I mam nadzieję, że jeśli kanał Wam się będzie podobać, a treści na nim zamieszczane będą dla Was przydatne lub dla Waszych znajomych, to bardzo proszę o zasubskrybowanie go teraz. Dziękuję. Witajcie w kolejnym odcinku Rozwód Po Polsku, w którym dzisiaj poruszę temat zmiany nazwiska. Przepraszam, że będę stała tak bokiem, ale nie chcę, żeby mi się światło odbijało w okularach, a potrzebuję je mieć. <laughs> Ale okej, wracając do nazwiska. Myślę, że warto dodać, że nikt nas nie może zmusić do zmiany nazwiska, bo to, czy je chcemy zmienić, zależy tylko i wyłącznie od osoby zainteresowanej. Czyli jeśli mąż wywiera na Was presję, no to jakby to jest tylko jego brak pogodzenia się z daną sytuacją. To nie jest powód, dla którego Wy macie zmienić nazwisko. Mówię, że mąż, bo zazwyczaj to kobieta przyjmuje nazwisko męża. Raczej rzadko zdarza się, żeby to mężczyzna przyjął nazwisko kobiety, ale tak też się zdarza, także proszę sobie przyjąć to, co mówię, adekwatnie do siebie. Ale po kolei, jak możemy zmienić nazwisko? Mamy dwa tryby możliwości zmiany nazwiska i jest on uzależniony, i ten tryb jest uzależniony od tego, w jakim czasie dokonujemy tej zmiany. W przypadku, jeśli jesteśmy po rozwodzie i chcemy zmienić nazwisko, to żeby dokonać go w formie oświadczenia, możemy to zrobić na 3 miesiące od daty uprawomocnienia się wyroku. Także w tym okresie możecie udać się do Urzędu Stanu Cywilnego, złożyć oświadczenie, okazać wyrok prawomocny rozwodu, dokonać opłaty 11 zł i mieć przy sobie dowód tożsamości, który potwierdzi to, że my to my. I na tej podstawie zostanie dokonana zmiana naszego nazwiska na to, które zostanie na to, do którego chcemy wrócić. W przypadku, jeśli będziemy chcieli zmienić nazwisko w trakcie trwania naszego małżeństwa lub przekroczymy ten termin 3 miesięcy od daty uprawomocnienia się wyroku, możemy zmienić nazwisko na podstawie trybu administracyjnego. Na czym on polega? Na tym, że składacie wniosek o zmianę nazwiska do Urzędu Stanu Cywilnego. Nie musicie wtedy już dostarczać wyroku rozwodowego. Dokonujecie opłaty 37 zł Uzasadniacie, dlaczego chcecie dokonać tej zmiany i też musicie mieć przy sobie dowód potwierdzający Waszą obecną tożsamość. Pozwólcie, że zwrócę tutaj uwagę, czy wszystko wymieniłam tak. Jeśli będziecie chcieli dokonać zmiany nazwiska u swoich dzieci, to żeby to zrobić, będzie potrzebna zgoda obydwojga rodziców. Chyba że dziecko jest powyżej 13 roku życia. Wtedy ono ma prawo wypowiedzieć się samo, czy takiej zmiany nazwiska chce, czy nie. W przypadku, jeśli dzieci są młodsze i decyzyjność pozostaje tylko w rękach rodziców, to zgoda musi być ich obydwojgu. W przypadku, jeśli jeden z rodziców nie będzie chciał się zgodzić na taką zmianę nazwiska, pozostaje tutaj złożenie wniosku do sądu. Można zmienić także nazwisko, może także zmienić nazwisko jeden z rodziców bez zgody drugiego, ale do tego są potrzebne spełnione warunki takie jak ten rodzic, którego chcemy, że tak brzydko powiem, pominąć w procesie zmiany nazwiska, musi mieć ograniczone możliwości do wykonywania czynności prawnych, pozbawiony praw rodzicielskich lub po prostu nie żyje. Co tu jest jeszcze istotnego? Że w przypadku, jeśli zamieszkujecie za granicą, zmiany nazwiska możecie dokonać za pośrednictwem konsula, do którego się wybieracie i który pomaga Wam przy zmianie tego nazwiska. Opłata wtedy jest droższa, kosztuje 50 euro i tutaj z mojej takiej rady osobistej zachęcam do uprzedniego kontaktu z konsulem, żeby doinformować się, co on będzie od Was wymagał, jakich konkretnie dokumentów, oprócz tych, które ja wskazałam tutaj w tym materiale. Warto dodać w temacie zmiany nazwiska to to, że taki wniosek czy oświadczenie możecie złożyć w dobrowolnym stanie Urzędzie Stanu Cywilnego. To nie musi być stan Urzędu Cywilnego, który byłby właściwy na przykład do waszego zawarcia związku małżeńskiego. Nie, tam gdzie jesteście, tam się udajecie, tam składacie wniosek i powinien zostać on przyjęty i rozpatrzony. Z mojej strony to już wszystko na dzisiaj. Bardzo szybki, krótki, ale mam nadzieję, że treściwy odcinek. I zapraszam do oglądania kolejnych. Życzę Wam udanego weekendu. Do usłyszenia, do zobaczenia, pa!